Dzień dobry, nadszedł dzień ostatecznych rozstrzygnięć na arenie europejskiej. Dziś ostatnia kolejka fazy grupowej Champions League, grupa C, w której gramy przeciwko Ajaxowi Amsterdam, Atletico Madryt oraz Achmatowi. Jedno jest pewne, że z tej grupy już Bolton Wanderers zdołał wyjść. Teraz pytanie, z którego miejsca? Wszystko odpowie nam, na wszystkie pytania odpowie nam mecz z Ajaxem już dzisiaj na stadionie w Amsterdamie. Wystarczy nam po prostu remis do tego, żeby awansować z miejsca pierwszego i w ostatnim odcinku doszliśmy do wniosku, że to będzie najbardziej pozytywne wyjście, ponieważ zespoły, które możemy potencjalnie trafić w jednej ósmej, są dużo słabsze jakościowo od tych z miejsc pierwszych. Co ciekawe, Achmat jest w tabeli przed Atletico Madryt i Atletico gra tak naprawdę o wszystko. Równie dobrze może wyjść jeszcze z tej grupy do Ligi Mistrzów, może wyjść do Ligi Europy, ale może nawet odpaść z europejskich pucharów. W lidze idzie nam naprawdę bardzo dobrze. Jesteśmy na piątym miejscu w lidze po tych czterech porażkach, ale z naprawdę bardzo dobrymi drużynami. I dziś po meczu z Ajaxem rozegramy taki właśnie mecz przeciwko bardzo dobrej drużynie Tottenhamu, która tuż przed tym odcinkiem była na fotelu lidera, ale przydarzyła im się dosłownie przed chwilą porażka przeciwko Liverpoolowi. I następnie przesymulujemy sobie nietypowo dwa ostatnie mecze tego odcinka, czyli mecze z West Hamem oraz z Bournemouth. Bournemouth, które to interesuje się naszym golkiperem Aaronem Ramsdale'em, no ale ja oczywiście naszego numeru uno sprzedawać nie zamierzam. No to co, w takim razie powoli będziemy przechodzili do tego meczu. Jeszcze przypominam tylko o fakcie, że ciągle jesteśmy w trakcie przejęcia klubu. Ostatnio pokazała się mega optymistyczna wiadomość, że być może i jakiś miliarder przejmie naszą drużynę, no ale wiadomo, że bardzo często takie wiadomości się pojawiają w momencie przejęcia. No ale kariera naprawdę nabrałaby szalonego tempa, jeżeli tak by się stało. Nie jesteśmy faworytami tego meczu, wychodzimy taktyką, która ostatnio dała nam remis przeciwko Atletico. Johan Cruyff Arena, dwóch defensywnych pomocników w postaci dzisiaj wyjątkowo Ethana Ampadu, ponieważ Krystian Bielik powędrował na pozycję środkowego obrońcy, Oliver Skipp obok niego, Harry Winks na rozegraniu, Steven Sessegnon utrzymuje miejsce w pierwszym składzie na prawej stronie obrony, Sean Woodrow powraca do składu na prawe skrzydło. Znakomicie wygląda rozwój tego piłkarza. Mogę wam popokazywać niektórych tych szczególnie młodych zawodników, jak wygląda ich rozwój, tych piłkarzy ściągniętych między innymi w zimowym oknie, jak właśnie Woodrow czy Adam Cogbill.
Naprawdę wszystko wygląda mega optymistycznie. Gramy na mentalności ostrożnej, zaczynamy. Remis daje nam pierwsze miejsce w grupie C. Ja przy okazji tej rozgrzewki, która jak zwykle tuż po włączeniu komputera trwa naprawdę w F M dwadzieścia bardzo długo, przypominam, że ten odcinek wspierający mogą oglądać sporo, sporo dni wcześniej od pozostałych, za co serdecznie wspierającym oczywiście dziękuję. I jak zostać wspierającym, można zajrzeć do opisu czy do komentarza. Mariano na pozycji numer dziewięć. Ostatnio udało nam się Mariano powstrzymać, wygraliśmy na University of Bolton Stadium. Mam nadzieję, że teraz będzie podobnie. Drużyna Atletico znakomicie rozpoczęła od skutecznie wykonanego, wykonanego przez Alvaro Moratę rzutu karnego i prowadzi z Achmatem, wobec czego wskakuje chwilowo na trzecie miejsce w grupie C Champions League. No, jeżeli udałoby nam się teraz strzelić gola, to zrobilibyśmy dużą, dużą przysługę drużynie Diego Simeone. No ale uwaga, ponieważ Sergino Dest, prawy obrońca Ajaxu, rozprowadza tę akcję. Dość dobry strzał Kennetha Taylora na szczęście przelatuje obok lewego słupka bramki Arona Ramsdale'a. I dosłownie kilka sekund później po raz kolejny w natarciu gospodarza Nicola Tagliafico, niezmiennie w zespole Ajaxu Amsterdam jest De Roon. Pewnie odegra te-, teraz piłkę do Hakima Ziyecha, ten z powrotem do De Roona, jest Nicola Tagliafico z Taylorem. Zobaczymy, gdzie pójdzie akcja drużyny holenderskiej. Tagliafico spróbuje dośrodkowania. Bardzo ładnie wygląda ta wymiana podań, ale znakomicie w defensywie spisuje się Oliver Skipp i piękne podanie Arona Ramsdale'a w kierunku Curtisa Jonesa. Curtis Jones przechodzi rywala. Curtis Jones po rękawicach Andre Onany, bardzo bliski spektakularnego trafienia. Nasz lewy skrzydłowy Harry Winks jeszcze z rzutu rożnego, ale wybija piłkę pomocnik goś, gospodarzy, czyli Marten de Roon i proszę bardzo, Jay da Silva znakomicie odnalazł się nie na swojej do końca pozycji, w końcu lewy defensor naszej drużyny. Atletico ciągle prowadzi z Achmatem jeden do zera, Hakim Ziyech tymczasem wycofuje do Unuwara. Ziyech wybicie piłki skuteczne przez Krystiana Bielika. My w pierwszym meczu z Ajaxem wygraliśmy jeden zero, ale o tym za chwilę, ponieważ Neil Spencer rozpędza się sam na sam z Andre Onaną i po raz kolejny golkiper Ajaxu ratuje swoją drużynę przed utratą gola. Dwie naprawdę bardzo duże szanse mieliśmy na zdobycie gola, ale z nich nie skorzystaliśmy. Unuwar, uwaga, bardzo dużo dzieje się w tym spotkaniu z zarówno jednej, jak i drugiej strony. Jest Kenneth Taylor do Deruna, ten do Desta, jest prawy obrońca gospodarzy dośrodkowujący w nasze pole karne i Nasi Unuwar niestety strzela gola na jeden do zera. No i to, co chciałem powiedzieć, to to, że wygraliśmy w Boltonie jeden do zera, więc teraz o kolejności w tabeli decyduje różnica bramkowa, którą mamy o jedną bramkę lepszą, no ale utrata tutaj drugiej bramki niestety mogłaby spowodować tylko to, że No niestety spadniemy na to drugie miejsce i jeszcze w dzisiejszym losowaniu możemy przykro się zaskoczyć. Unuwar, Unuwar, wpadła ta piłka! Straszna przebitka pomiędzy Unuwarem a Aaronem Ramsdale'em i jakimś cudem bramkarz przymierzany do Bournemouth niestety wpuszcza, wpuszcza tego gola i przegrywamy w Amsterdamie dwa do zera. Fatalnie pod względem wyniku wyglądała pierwsza połowa w naszym wykonaniu, wobec czego wróciłem do naszej nominalnej formacji, jednak bez zmian osobowych. Mimo wszystko jeden gol strzelony teraz dla naszej drużyny da nam z powrotem pierwsze miejsce. Jest Neil Spencer powstrzymywany przez obrońców Ethan Ampadu, bardzo przytomnie do Stevena Sessegnon. Sessegnon na prawym skrzydle, wysoko ustawiony jest Klepa z Oliverem Skippem, ponownie nasz prawy obrońca jest Sean Woodrow w polu karnym. Teraz ma bardzo dużo miejsca do dośrodkowania tej piłki Sessegnon, ale tutaj próba dryblingu Spencer jeszcze przy piłce Sean Woodrow, Ethan Ampadu, nikt nie decyduje się w tej sytuacji na uderzenie, no i będzie dogodna sytuacja do uderzenia dla Curtisa Jonesa oczywiście, naszego specjalisty od całych fragmentów gry w mur. Niestety nasz lewy skrzydłowy Ampadu nie ma spalonego, Ethan Ampadu do Seana Woodrowa, Neil Spencer i po raz trzeci w tym spotkaniu bardzo dobra interwencja Andre Onany. Na boisku pojawił się nasz joker, czyli Tyreece John Jules, który no już kilka razy w tym sezonie uratował nam tyłek. Sean Woodrow faul na, faul na skraju pola karnego i to jest rzut karny. Rzut karny dla drużyny Ajaxu i to jest niestety trzy zero. I to jest niestety trzy zero i to jest hat-trick młodziutkiego Nasiego Unuwara, więc potrzebujemy dwóch teraz trafień, żeby wyjść z pierwszego miejsca w naszej grupie. Bardzo, bardzo zły mecz w wykonaniu Boltonu, bardzo zły początek tego sześćdziesiątego siódmego albo i ósmego nawet odcinka naszego Bolton Challenge. No i bardzo mało czasu mamy jeszcze na odmienienie losów tego spotkania. Steven Sessegnon przytomnie do Aarona Ramsdale'a. No dwadzieścia minut, dokładnie dwadzieścia minut nam pozostaje. John Jules, ładne przyjęcie piłki, Jada Silva, no ale Jada Silva niestety no, zachował się w tej sytuacji niestety jak amator i tej piłki nie zdołał zgrać. Luke O'Connor, podanie do Neila Spencera, Neil Spencer w polu karnym, już gospodarzy Neil Spencer, no ale to nie był niestety dobry strzał naszego napastnika. No i zobaczmy kilka minut później, Derun próbuje, próbuje robić co może, co umie najlepiej Oliver Skipp, czyli odebrać piłkę od naszych rywali. Hakim Ziyech jest również Marin Traore, no ale powstrzymywany całe szczęście Lassina Traore przez jednego z naszych obrońców, Hakim Ziyech w nasze pole karne. No czegoś takiego się nie spodziewałem. W tej edycji Ligi Mistrzów w żadnym meczu nie straciliśmy więcej niż jednego gola i to było w starciu przecież przeciwko Atletico. Tymczasem niestety sprawa wygląda naprawdę dla nas mega niekorzystnie. Będzie jeszcze rzut rożny Harry Winks, ale no niedokładne. Niedokładne są niestety te Rzuty rożne w wykonaniu naszego zespołu od kilku spotkań, mimo że nic w tych schematach taktycznych specjalnie się nie zmieniło. osiemdziesiąta piąta minuta. Oliver Skipp dobrze odnalazł Da Silva. Da Silva wybija niestety Nicola Tagliafico. Wysoki pressing w wykonaniu drużyny gości, ale no na nic się niestety zdaje. Lassina Traore wycięty i to będzie czerwona kartka. No i to będzie czerwona kartka i niestety pozostaje nam tylko i wyłącznie drugie miejsce w grupie C, co i tak jest dość sporym tak naprawdę osiągnięciem, ponieważ no, jesteśmy w tej karierze po raz pierwszy w europejskich pucharach. No ale fakt jest taki, że w jednej ósmej Champions League niestety będzie na nas czekał bardzo poważny rywal pokroju, nie wiem, Paris Saint-Germain, a to jest dla nas sprawa, to jest dla nas wiadomość naprawdę mocno niepokojąca. Jeszcze będziemy mieli oczywiście problem z tym, że Ethan Ampadu nie zagra w tym meczu, będzie zawieszony za tą, za ten czerwony kartonik w końcówce tego spotkania. Głupi faul, brutalny. Teraz Nicola Tagliafico no, radzi sobie upokarzająco z Seanem Woodrowem. Jest Sergino Dest, no i Kian Fitz-Jim. No niestety, niestety bardzo zły mecz naszej defensywy. Myślałem, że podoła również i Luke O'Connor, ale tak patrząc na oceny naszych defensorów, każdy dzisiaj zagrał równie źle. Cztery zero, czy raczej zero cztery. Przegrywamy aż zero do czterech w ostatnim meczu. Naprawdę świetne spotkanie w wykonaniu Ajaxu na Johan Cruyff Arena. No i trzeba będzie bardzo mocno się spiąć, żeby ta sytuacja nie powtórzyła się przeciwko Tottenhamowi Hotspur. Zróbmy sobie szybkie podsumowanie. Atletico pokonuje dwa do zera koniec końców drużynę Achmata. No i Ajax właśnie z Boltonem z tej grupy wychodzą. Paris Saint-Germain, Inter, no i właśnie możemy trafić albo na Schalke, albo na Paris Saint-Germain, albo na Real Madryt, albo na Liverpool, albo na Juventus, albo, albo na Barcelonę, albo na Arsenal. Więc no, sprawa nie wygląda dla nas pod żadnym pozorem korzystnie, a zobaczcie, że jeżeli bylibyśmy na pierwszym miejscu, to te mecze mogłyby być dużo, dużo łatwiejsze. A my błyskawicznie, oj, przepraszam, <laughs> przenosimy się na The University of Bolton Stadium do naszego domu, gdzie gościmy dzisiaj Tottenham w składzie Harry Kane, Coley, Sterling, Lo Celso, Ndombele, Mandragora, Chilwell, Hermoso, Sanchez, Wan-Bissaka oraz Jordan Pickford w bramce. Harry Kane, tak wygląda profil niesamowitego strzelca Tottenhamu. dwudziestotrzyletni Gambijczyk pozyskany za pięćdziesiąt dwa miliony z Benfiki. Bardzo dobry interes Benfiki swoją drogą rok po roku. Giovanni Lo Celso w Tottenhamie ciągle, na defensywnym pomocniku Rolando Mandragora, który trafił na White Hart Lane za pięć milionów funtów zaledwie z Udinese, świetny interes drużyny Kogutów. Ben Chilwell zamienił Leicester na Totki również za pięćdziesiąt dwa I Jordan Pickford wygryzł już albo skończył karierę Hugo Lloris, po prostu zastąpił Hugo Llorisa, kupiony za trzydzieści dwa i pół miliona funtów. U nas do składu powraca Ian Grayson na środek obrony i Gary Gardner zastępuje Olivera Skipa, który siłą rzeczy nie może zagrać przeciwko swojemu macierzystemu klubowi z uwagi na to, że jest tylko wypożyczony właśnie z Tottenhamu. Pięć strzałów do dwóch w pierwszej połowie tego spotkania, w której nie zobaczyliśmy ani jednej akcji, dlatego spróbujemy jeszcze przekazać wiadomość piłkarzom taką, że jesteśmy rozczarowani tym wynikiem, ponieważ jest szansa naprawdę na dobry rezultat przeciwko no jeszcze niedawno liderowi Premier League, a na pewno fajnie by było w końcu takiego potentata ograć, a nie tylko wygrywać z takimi ogórkami, choć no to też ma swój urok, że potrafimy wygrać i to zdecydowanie z zespołami słabszymi od Boltonu i problemy dopiero zaczynają się, kiedy gramy z naprawdę elitą. piętnaście minut do końca zostało. Pierwsza akcja dopiero w tym meczu i oczywiście strzelony gol przez Harry'ego Kane'a, który nie wiadomo, czy będzie uznany. Weryfikacja V A R. Ndombele całe szczęście faulował w tej sytuacji i ten gol nie został uznany. Na prawe skrzydło powędruje John Jules, który w tej roli Jokera już takiej osławionej właśnie najlepiej spisywał się na prawym skrzydle, nie na lewym. Kilka minut do końca i jest akcja Boltonu. Boże, niech to tak się zakończy. Wan-Bissaka. Jeszcze zapomniałem spojrzeć, za ile Wan-Bissaka trafił do Tottenhamu w sumie. Za... A, on jest wypożyczony z Manchester United. No tego to by żaden kibic piłki nożnej nie przewidział. Adam Cogbill, rzut karny, faulowany. Kevin Friend dyktuje jedenastkę, Davinson Sanchez fauluje w polu karnym i wielka szansa przed Boltonem, Harry Winks. I gol jeden do zera dla drużyny z The University of Bolton Stadium, właśnie z tego pięknego stadionu. Trzy minuty do końca, ależ możemy piękny wynik osiągnąć przeciwko Tottenhamowi, e, zrzucając ich na czwartą pozycję w ligowej tabeli. E, ale to jeszcze trzy minuty doliczone i musimy oglądać akcję. Dlaczego ten mecz nie mógłby się już tak po prostu zakończyć? Adam Cogbill, Neil Spencer, niech poszanuje tę piłkę troszkę, nasz napastnik, chyba że Tyreece John Jules! To jest ten chłop, to jest ten wyjątkowy rezerwowy pozyskany tuż przed tym sezonem, który jak wejdzie, to zawsze musi gola strzelić. trzynaście razy z ławki, szósty gol w tym sezonie Tyreece'a Johna Julesa. No i mamy zwycięstwo, w końcu mamy zwycięstwo przeciwko potężnemu rywalowi na własnym podwórku i cały zły humor po meczu z Ajaxem wyparował już dawno, dawno w powietrze. Liverpool pozostaje na szczycie Premier League. Zobaczmy, jak to wygląda po tej pięknej kolejce numer czternaście, dwadzieścia osiem punktów i meczy mniej jeszcze.
od Tottenhamu, czyli tak naprawdę możemy przeskoczyć Tottenham, jeżeli nadrobimy skutecznie to spotkanie. Trzy punkty przewagi nad Stoke i pięć punktów już przewagi nad Manchesterem United, no który jednak jeszcze ma mecz przed sobą do rozegrania. Uf, no myślałem, że dwa bardzo ciężkie mecze nas czekają. Były to ciężkie mecze, ale okazało się, że no, koniec końców myślę, że zakończone są happy endem. Zobaczmy, jak zostanie zakończona natomiast ta kolejka Premier League, co tu się stanie w meczu Manchesteru City z Bournemouth dwa do zera dla The Citizens. Jeszcze prześledźmy starcie na Stamford Bridge i tutaj ciągle gdzieś szukam, kiedy będzie losowanie kolejnej rundy Ligi Mistrzów. Chelsea po dwóch golach Rubena Nevesa pokonuje Watford, a my zobaczmy tutaj UEFA Champions League na fazy. Pierwsza runda eliminacyjna osiemnastego grudnia, czyli tuż po meczu z Bournemouth, więc na sto procent w tym odcinku już dowiemy się, z kim zagramy na wiosnę. Szczerze mówiąc, nic specjalnego nie dzieje się pomiędzy tymi spotkaniami, dlatego lecimy od meczu do meczu, ale żeby wam to trochę wynagrodzić, to w kolejnym odcinku, jak będziemy kończyli rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, podsumujemy sobie, skoro to jest kariera Wysp Brytyjskich, to podsumujemy sobie wszystkie ligi brytyjskie, czy Premier League, Championship, League One, League Two. Do tego jeszcze zerkniemy, jak to ma miejsce w Szkocji, w Walii, Irlandii i w tych ligach, które nas to nas interesują. Ronan Darcy w miejsce Harry'ego Winksa, żeby sobie pograł. Luke O'Connor w miejsce Graysona, żeby sobie pograł. Josh Tymon, żeby sobie pograł i John Jules w nagrodę za Seana Woodrowa na prawe skrzydło. Przeciwko drużynie The Hammers problemów mieć nie powinniśmy, tym bardziej, że gramy na stadionie, na którym przed chwilą pokonaliśmy wielki Tottenham i kontuzja no, Josha Tymona. Chciałem powiedzieć przez chwilę, że na szczęście Josha Tymona, a nie kogoś ważniejszego. Jeszcze w końcówce West Ham starał się doprowadzić do wyrównania. No mam nadzieję, mimo wszystko uraz kolana to może być ciężka kontuzja. Ronan Darcy i Neil Spencer na początku drugiej połowy strzelili te dwa gole, dziewięć zero i M V P dla Ronana Darcy'ego, którego wartość ciągle jest naprawdę bardzo duża i ciągle czekam na jakieś solidne oferty za mojego w końcu, jakby nie było, rezerwowego. Mamy trzy punkty i po piętnastu kolejkach przynajmniej na chwilę wskakujemy na trzecie miejsce w tabeli. Ej, i mamy trzy punkty do liderującego Manchesteru City. Mamy trzy punkty do zespołu na pozycji numer jeden po piętnastu kolejkach, czyli niemalże na półmetku rozgrywek ligowych. Do tego te cztery porażki z tymi czołowymi drużynami. Jeden remis przeciwko Brighton, mielibyśmy tylko jeden punkt straty, więc no W sensie dwa punkty straty, więc no, to jeszcze nie jest ten sezon, w którym będę mówił, że walczymy o mistrzostwo, no ale dobra, sześć siedem tygodni, piąte zwycięstwo z rzędu West Ham, Tottenham, Birmingham, Stoke oraz Fulham i na koniec tego odcinka zagramy z Bournemouth, a następnie zobaczymy losowanie jednej ósmej Ligi Mistrzów. Dziś gramy na stadionie Vitality przeciwko Bournemouth pod wodzą Roberto Martineza. Bournemouth, które no, nie ma najwyższej formy, między innymi ostatnio ulegli Manchesterowi City zero do dwóch, ale również punkty zgubił Liverpool. Drużyna Jurgena Kloppa zremisowała dwa do dwóch przeciwko Fulham, więc no, nieczęsto się to zdarza, dlatego musimy się z tego cieszyć. Tymczasowo Arsenal na pierwszym miejscu w lidze, ale to przez to, że mają mecz rozegrany więcej. Dziś na lewym skrzydle obrony Jada Silva, na lewym skrzydle, ale pomocy Adam Cogbill i Ronan Dercy w miejsce Harry'ego Winksa, który nabawił się lekkiego urazu, który na szczęście nie wykluczy go ze spotkania ćwierćfinału Carabao Cup przeciwko Liverpoolowi. Zobaczmy, jak pójdzie nam przeciwko Wisienkom. Wygrywamy w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie. Sean Woodrow, wielki powrót, mam nadzieję, do formy Seana Woodrowa, w którego na tyle zwątpiłem, że po raz kolejny wystawiłem przecież e, kogo? Tyresa John Julesa, ale najwyższa ocena tutaj chyba Steven Sessegnon siedem dziewięć. Choć M V P spotkania nie należy do żadnego z zawodników naszej drużyny, ale to nie jest istotne. Wygrywamy w, siedem, w szesnastej kolejce Premier League przeciwko Bournemouth i kończymy ten odcinek na trzecim miejscu. Szybko musimy kończyć, póki Liverpool nie rozegrał jeszcze tej szesnastej kolejki, no ale wiadomo, że jeszcze dziś chcemy zosta- zobaczyć losowanie jednej ósmej finału Champions League, no to jeszcze zobaczmy, jak Liverpool poradzi sobie prosto z Watford i jednak wyprzedzi nas w tabeli ligowej. zero zero. O! Kolejny raz Liverpool gubi punkty, a więc trzykrotny mistrz Anglii z rzędu jest po szesnastu kolejkach punkt za Boltonem, naszym pięknym, kochanym Boltonem, który do lidera tabeli traci już tylko dwa oczka. Niesamowita sytuacja robi nam się na półmetku Premier League. Ramsdale może odejść z klubu, ponieważ jego kontrakt wygasa za półtorej roku. Ja obiecuję, że o to już niedługo, może w kolejnym odcinku nawet zadbam, ale ten odcinek kończymy losowaniem Champions League. Zespoły rozstawione: Ajax, Barcelona, Paris Saint-Germain, Schalke, Arsenal, Liverpool, Real Madryt, Juventus, więc możemy trafić tak naprawdę na pięć ekip. Jest to Barcelona, P S G, Schalke, Real Madryt, Juventus. Modlę się naprawdę o drużynę z Niemiec. Nierozstawiony Bolton, Inter, Manchester United, Lyon, Porto, Mainz, Milan, Benfica. Gdybyśmy tylko zdołali Chociaż zremisować z tym Ajaxem. F C Porto kontra Real Madryt. Nie trafimy już na hiszpański zespół i od razu za chwilę dowiemy się, z kim zagramy w lutym, tak? W lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest to Barcelona. Jest to Duma Katalonii, a więc czeka nas pierwszy historyczny mecz w tej karierze na stadionie Camp Nou. Cała reszta par tutaj przed nami. Dość ciekawe rozwiązania. Benfica kontra Schalke, no masakra. Ajax, czyli nasz grupowy rywal, trafia na A C Milan, ale będzie piękna, piękna wiosna w europejskich pucharach dla naszej drużyny. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i wspierających. Już teraz zapraszam na oglądanie kolejnego odcinka przedpremierowo, odcinka, w którym kończymy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Cześć!